Now this just in, police uh, officers in Lancaster, Pennsylvania were asking people to be on the lookout for a man who robbed a store. And I think, yeah, I think we do, we do have his description. Can we take that? Let's take his description. Okay. This is the guy there. Uh...
Płacili podczas tych wyborów najtańszą, najsłabszą walutą trzeciej Rzeczpospolitej. A jaka to waluta?
pięćset plus!
Nie, właśnie dokładnie obiecanki cacanki. Taka waluta, która... Waluta, która...
Nie mogę.
Proszę Państwa, uroczysty obiad przed Radą Liderów Konfederacji. Wszyscy już jedzą i dla mnie też już zamówiony Big Mac. Prosto, proszę Państwa, prosto Big Mac. Chyba Uber, Uber przywiózł, tak, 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 tak. Idzie Big Mac. Dziękuję bardzo, dziękuję, dziękuję, dziękuję. Big Mac jest. Proszę Państwa, przystępujemy do jedzenia Big Maca. Big Mac. Wieśmak.
Może się zamienimy.
Nie, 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 może nie.
Możemy tego puścić na żywo, bo nie mamy tutaj internetu.
Jest wieśmak. No. I możemy przystąpić do konsumpcji.
Smacznego.
Dziękuję, smacznego.
Jest dwieście tysięcy nadmiarowych zgonów i ci ludzie teraz...
Przepraszam bardzo. Przepraszam bardzo, Michale. Panowie koledzy, skoro już, skoro już panowie jak zwykle nie będziecie mieli do nas żadnych pytań, skoro panowie jak zwykle nie interesujecie się stanowiskiem Konfederacji, to proszę przynajmniej nie buczeć, proszę przynajmniej nie zagłuszać naszego stanowiska. Uprzejmie dziękuję.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Bardzo proszę, pan poseł Konrad Berkowicz, Konfederacja, i proszę o założenie maseczki. Panie pośle. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo.
Nie proszę założyć maseczkę.
A pani? Pani też nie ma. To pani z lewicy teraz założy, da mi przykład. Pani z lewicy teraz założy, da mi... Ale, ale pani też nie ma na nosie maseczki.
Proszę założyć maseczkę.
Ale, ale proszę założyć maseczkę, no. Ale pani założy? To jest właśnie ta hipokryzja.
Konrad Berkowicz, Konfederacja.
Mnie, mnie kusi, żeby w kosmos wysłać przedstawicieli wszystkich czterech partii, które rządzą Polską.
Z pełnym sercem gospodarza bardzo serdecznie Was zapraszamy do wypierdalania.
Polską od, dek od dekad.
Zostalibyście sami tutaj.
Razem z, razem z systemem podatkowym. Tylko ja mam obawę, że jak rzeczywiście istnieje jakaś cywilizacja pozaziemska, jak oni do niej trafią, zaczną rządzić i upadnie. Wolałbym jednak doczekać poznania cywilizacji pozaziemskiej.
Czyli wierzy pan w U F O?
Proszę?
Wierzy pan w U F O?
U F O to jest chyba niezidentyfikowany obiekt latający. No to jak ktoś czegoś nie zidentyfikuje, to jest U F O, prawda?
Którymi latają przedstawiciele być może obcej cywilizacji, tak? No dobrze, panowie, to wobec